Pokażę Państwu teraz, jak senior w prawidłowy sposób powinien nalewać herbatę. Trzeba też uważać przy tej czynności, żeby się nie poparzyć. Wymaga to na pewno nadzoru opiekuna bądź osoby dorosłej. Pani Aniu, proszę nastawić czajnik. Jest woda w środku?
Tak.
Jest. No to nastawić. Tutaj się otwiera.
O!
Zobaczyć, czy jest woda w środku.
Jest, tu i tu widzę przez to też.
Jest. Mhm, dobrze, to zamkniemy teraz i trzeba mocno docisnąć.
Dobrze.
Super. I teraz załączyć czajnik. O, tak, tak.
Ten, tak, okej.
I teraz zagotuje się nam woda, dobrze?
Dobrze. Nic nie podkładać pod to, nic.
Nie, tylko to się wypięło. Poczekamy, aż się nam woda zagotuje. W tym czasie możemy przygotować sobie herbatę. Proszę zabrać jedną torebkę herbaty, Pani Aniu. Pani Marysia też sobie...
Mnie nie, nie potrzeba mi, tylko tak sobie myślę,
To mi Pani zrobi, Pani Mario. Mi Pani... Zrobi mi, dla mnie Pani herbatę?
czy zrobię pani?
Tak.
Nie, <laughs> ja się...
Ale ja wiem. Wyciąg Pani Mario jedną torebkę herbaty
Dobrze.
i wrzuć tutaj do kubka.
To jest tu.
Tu wrzucić?
Tak, tutaj do kubka.
Ale,
I poczekamy teraz, aż się nam woda zagotuje, dobra? Często rodziny seniorów pytają nas, jaki czajnik wybrać, elektryczny czy gazowy. Tutaj nie ma reguły, natomiast my polecamy czajniki elektryczne z tego względu, że są bezpieczniejsze. Nie używamy przy tym ognia, jedynie jest wpięcie do prądu. Natomiast ta czynność na pewno wymaga opiekuna i nadzoru, aby nie doszło do poparzenia.
No już jest porządnie.
Jest zagotowana woda, tak? Czyli możemy e, zagotować wodę.
Jest, tak, tak, na razie jest.
Pani Aniu, zalejemy teraz herbatę, dobrze?
Dobrze.
Tak, podniesiemy czajnik do góry.
Ale gdzie jest herbata?
Jest tu herbata, już Pani wrzuciła.
Aha, jest, dobrze.
Tak.
Tutaj nacisnąć.
Podnie- nie, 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 nie naciskamy. Podnosimy czajnik, tak. I nalejemy sobie.
ale ja dziękuję. Nie, nie, nie.
Tak. Ok, wystarczy?
Tak?
Tak.
Dobrze.
Mhm. Tutaj pokazywaliśmy z techniką na siedząco, natomiast lepszym rozwiązaniem będzie, jeśli uczestniczka będzie stała i wtedy będzie mogła bez problemu nalać. Ym, pa- warto pamiętać, żeby nie nalewać wody do pełna do czajnika, jeśli zalewamy tylko małą ilość wody, ponieważ jest wtedy czajnik cięższy i będzie trudniej seniorowi nalać wodę. Pani Aniu, można spróbować wlać teraz na stojąco. Zobaczymy, czy będzie łatwiej.
Tak, ale tak, ale czy y, ktoś idzie tą herbatę będzie pił?
Tak, ja za chwilę ją będę piła, a Pani ją tutaj naleje.
I można mu na, nalać tak dotąd przynajmniej, tak?
Tak, tak, tak.
Dobrze. Dobrze.
Teraz jeszcze sobie herbatę posłodzimy.
Dobrze. To nie wiem, ile pani słodzi.
Dwie łyżeczki.
Dobrze. Tak, raz, tak.
Tak. W takich podstawowych czynnościach ćwiczymy również motorykę małą, e, sprawność, koncentrację. Pokazałam Państwu teraz podstawowe formy e, samodzielności, a teraz będę chciała Państwu pokazać takie najprostsze treningi pamięci, jakie możemy wykonywać z seniorami.